Siema, z tej strony Xao i witam was w kolejnym odcinku Legacy Challenge The Sims 4. Dawno nie było odcinka, co? Bardzo dawno. No, ale tak musiało wyjść. Niestety trochę mnie rozłożyła choroba i no nie miałam jak nagrywać. Jednak już jest spoko w miarę, powiedzmy. No, czuję się tak, jak właśnie ona w tej chwili pokazuje, dosłownie tak. Ale dobra, powiem wam tylko tyle, że zanim zachorowałam, nagrałam jeszcze jedną rzecz do The Sims 4, więc no czekajcie. To nie jest jakaś część serii czy coś, ale to zobaczycie. W każdym razie dzisiaj gramy właśnie tutaj u naszej rodzinki fiołek, bo już można w sumie ich nazwać rodziną. Co prawda nie są ani zaręczeni, nie, dobra, są zaręczeni, sorry. No widzę, że jest napisane zaręczeni, mówię, że nie są. Super. No są zaręczeni, więc musimy im zrobić ślub. No jako że nie za bardzo ich stać na jakiś mega bogaty ślub, to zrobimy sobie ślub na wyspach, myślę. W sumie się tam poznali, więc to by miało sens. I żeby was nie zanudzać, to co? No to tylko wam powiem tyle, że po ostatnim odcinku Antoni sam sobie poszedł do pracy. <laughs> I dlatego sobie gram tutaj Darią. W ogóle mam chyba niższe ustawienia graficzne niż miałam, więc wybaczcie, jeśli simowie wyglądają jak kupa, ale OBS inaczej świruje na wyższych ustawieniach i klatkuje mi gra na nagraniu, chociaż normalnie mi nie klatkuje. Zlot zapaleńców, jakiś Alika Kahana Nuni, nie chcę z nim. Jakiś dziwny jest ten typek, nie chcę. Ocenianie ludzi po wyglądzie, tak bardzo to. Dobra, bo ja muszę się tutaj zająć nią. Przede wszystkim będziemy tutaj tak sobie grać, żeby wiecie, żeby już dobudować trochę tego domu, żeby się przygotować na dziecko, bo to jest najważniejsze jednak w Legacy, żeby kontynuować ten ród, a nie żeby to tak wyglądało, jak teraz wygląda. Swoją drogą przydałoby się zająć Darią, w sensie, że ona jakieś powinna mieć zainteresowania swoje czy coś, ale no nie wiem, kurde, co by jej tutaj wymyślić, no bo ona tak lubi to pisanie książek, ale nie mamy kompa, więc odpada całkowicie. Gitarę lubi, gotowanie lubi, znaczy lubi, no umie, ale jak umie, to znaczy, że lubi. <laughs> To jest takie moje dziwne rozumowanie czasami. Wędkarstwo. O, wędkarstwo. Kurde, ale ona dużo umie. Sprawność fizyczna na czwórkę. Może tym wędkarstwem się zajmijmy w ogóle tutaj jest, gdzie coś można powędkować? Nie bardzo. To ja myślę, że możemy sobie pojechać już na te wyspy. Swoją drogą mam piękny ekran ładowania teraz. Bardzo mi się podoba. I dobra, jesteśmy na tych wyspach. To sobie możemy tutaj pójść na ryby, chociaż pewnie jej nie wyjdzie to na początku, ale zauważyłam, bo gram sobie czasami prywatnie w jakieś rozgrywki, że no nie musimy mieć tego poziomu tutaj wędkowania, bo on sobie rośnie, więc nieważne, czy tutaj coś złowimy, czy nie, to umiejętność i tak nam rośnie. Także niech sobie to wędkuje i co nieco spróbujemy tutaj złowić. W ogóle myślałam nad tym, czy by się nie przeprowadzić z tamtej parceli. Wiem, że są takie zasady Legacy Challenge, że się nie powinno przeprowadzać, powinno się też mieć największą parcelę. Ja nie mam największej parceli. Ale z drugiej strony to nie jest takie, wiecie, typowe Legacy, a też nie wiem, właśnie, no bo ten Antoni jest syreną i ciężko się gra, wiecie, z syreną, jak on sobie żyje w domku. A tu by może było w sumie ciekawie. Ale z drugiej strony, czy byłoby ich stać na taką przeprowadzkę? Wiem, latam kamerą, jak zawsze latam kamerą. Ale kurde, sobie czasami patrzę na jakieś rzeczy, bo mi się podoba. W ogóle tu mogę budować sobie za kasę, czy za darmo? Za darmo! Ale to jest jaka parcela? Mieszkalne. O kurde, to można takie rzeczy robić? Tutaj mam takie różne w ogóle rzeczy ściągnięte sobie jako custom content. Te rzeczy możecie znaleźć na Mod The Sims. I właśnie to, co wam ten film zrobię, to tam podam wam linka do mojego Pinteresta, tam właśnie możecie znaleźć dużo rzeczy nowych. Coś takiego zrobiłam. Taka mała plaża, że wiecie, że niby dzika. Ej, ale ja to usunęłam, halo.
Proszę mi tu deletę. To chodź się tutaj zdrzemnij, bo w ogóle masz mało tego, mało energii. Nie wiem, jaki ona ma strój w ogóle ustawiony jako wizytowy, no ale trudno. Tu babka zemdlała w ogóle, bo zobaczyła Destina Brołka. O, jak ładnie. Ten ratownik nie powinien mieć jakiegoś swojego miejsca? Może jest coś takiego, tylko ja o tym nie wiem. Nie wiem, jest jakiś ręcznik ratunkowy, ale to chyba tylko po prostu inaczej <laughs> wygląda. Ręcznik ratunkowy, tak, to się wypowiedziałam. Ręcznik ratownika. Tam ludzie... Aha, on ma taki strój kąpielowy. To fajnie. Wydaje mi się, że oni w ogóle nic nie robią. Tutaj sobie tak dryfują. Co? Wstałaś? Kurde, to ono której wraca z tej roboty? To chyba weźmiemy dzień wolny mu jutro po prostu, bo kurde, to nie ma sensu tak. To w nocy ślub? No z drugiej strony ich nie stać. Której ty wracasz z tej roboty? Chryste, panie, o 19:00. Dobra, to tutaj, chodź tutaj, przynieś tutaj. Jezus Maryjo. Korzystaj z łazienki i w ogóle wszystko, chłopie. O ja. Albo chyba i tak wrócimy do domu. Nie ma tutaj dyskusji. O tak. Jutro będziemy w domu. <laughs> Ale porażka ślubowa, ja nie mogę. W ogóle dzisiaj mam jakiegoś pecha cholernego. W ogóle mam taki dzień, wstałam rano. Ja rano nie pamiętam, kiedy ostatni raz wstałam, chyba tak z miesiąc temu. Bo generalnie śpię do południa, a potem w nocy nie śpię. No i sobie dzisiaj idę, bo wystawiłam różne rzeczy na Olksie. No i miałam jakieś tam pierdółki, takie wiecie, jakieś zabawki i takie tam. No i wystawiłam to za jakieś grosze dosłownie. Mam i to w domu zajmuje miejsce, ja nie mam miejsca na chacie. No i umawiam się z babką, wszystko spoko, mówię, ale ty wiesz, że ja jestem z innego miasta niż ty, bo ona coś tam pisała, czy tam we Wrocławiu będę, czy coś takiego. Mówię, że no nie, ja nie jestem z Wrocławia. No i spoko, wszystko fajnie. Umówiłam się na dzisiaj, na 11. No to idę do tego miasta. Czy ona jest w ciąży? I teraz bądź tu mądry. Idę sobie do miasta, do rynku mojego. No i dzwonię do niej, gdzie ona jest. I opisuję jej miejsce, gdzie ja stoję. Ona się mnie pyta, a koło jakiej restauracji? U mnie w rynku są dwie restauracje, no nie, nawet chyba nie dwie restauracje. To nawet nie jest restauracja w sumie, a to drugie to jest suszarnia. Mówię, jakiej restauracji? Przecież u nas nie ma restauracji w rynku. Ja mówię, pani przypadkiem nie mówi o Wrocławiu? No tak. A ja tak, ty serio? Nie wiedziałam, co odpowiedzieć w pierwszej chwili. Zaczęłam się śmiać, chociaż byłam wkurzona. I no nie wiedziałam w ogóle, co mam zrobić, co mam odpowiedzieć, bo to w sumie z jednej strony to jest śmieszne, tak? A z drugiej strony, no ty zmarnowałeś czas, już myślałeś, że to sprzedasz. O, w ciąży jest, o, jest wściekła, że jest w ciąży. O kurde, ale już ma ten brzuszek. No to co, chyba musimy im ten ślub zrobić. Czemu jesteś rozgniewana? Rock Group Small 01. Dobry powód, żeby być wkurzonym. Bo moja opowieść ją tak zdenerwowała. No więc nie dość, że zmarnowałam czas dzisiaj i nerwy, to jeszcze chora jestem. W ogóle myślę o tym, żeby w końcu robić jakiegoś vloga codziennego, czy tam, no takiego daily bardziej niż codziennego. Z moimi opowieściami niektórymi, failami i tak dalej, bo zawsze chciałam robić vloga, a teraz chyba jest ku temu okazja w końcu, żeby się przełamać. Generalnie moja choroba generuje różne takie rzeczy, że mam różne pomysły. Co? Dzisiaj jest zimowa fiesta. O ja!
No dobra, ale w sumie pewnie jest wolne. To w sumie tyle. Dobra, to idziemy sobie gdzieś, idziemy. Chodźcie, wstawajcie. <laughs> Chyba ich nie musiałam budzić, nie? Żeby oni gdzieś poszli. Nie wiem. W ogóle gdzie można ślub wziąć? Nie wiem, gdzie można ślub wziąć. Może na tym wraku admirała się da gdzieś ślub wziąć. Chociaż bym wolała z widokiem na plażę. To może tu. A, i w ogóle zapomniałam wam jeszcze wspomnieć o tym i podziękować, że zbliżamy się do 1000 subów. Jakimś cudem. Nie wiem, jakim cudem w ogóle. Co wy tu robicie, ludzie? Czemu was jest tutaj tylu? Ja to chyba mówiłam ostatni raz przy 200 subach? 300, 100? Nie pamiętam. Przy jakiejś takiej bardzo małej liczbie, a teraz nagle jest was tutaj tyle i nie wiem, dziwnie się z tym czuję. Prawda, że piękna pogoda na ślub. <laughs> Aj, współczuję już im. Ale jakoś to ładnie się urządzi, będzie fajnie, tak? Chciałam zgłosić protest, że nie ma pizzy hawajskiej, ale jest, więc i tak plus. No, zrobiłam coś takiego, że tutaj mamy niby taką plażę, no. Coś takiego. Także proszę bardzo się tutaj przebrać ładnie i pokazać, jakie wy macie w ogóle stroje. No, słucham państwa. Nie uciekać nigdzie tam burza, co ty się będziesz przejmować, chłopie, co ty jesteś? Nie, świetne, świetne stroje, dobra. <laughs> Już mi jest wstyd za nich. Weź ślub. Ojejku, jeśli jeszcze siku. A, chodź tam, dobra, szybko, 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 skorzystaj, skorzystaj. A może by ich tak lepiej przebrać w jakieś stroje kąpielowe. No, <laughs> super, też jest fajnie. To jak ona wyjdzie sobie stamtąd, to niech tu przyjdzie. Pokaż się. Pokaż mi się, nie uciekaj nigdzie. Nie ma i tak gdzie uciec. Bardzo dobry strój. W ogóle mam nadzieję, że to nie są bliźniaki, albo nie daj Boże trojaczki. Jak nie ma twojej połówki, to ty żeś gdzieś po las. No super, nurkuj bez butli. Tak, świetny, świetny pomysł. No chodź mnie tu. Weź ślub. Dokładnie. Coś tam mówiłam o tych błędach. <laughs> Już nic nie mówię, nie odzywam się po prostu. Proszę bardzo, to jest prawdziwy ślub. O, wyłączyli mi jeszcze prąd. Super wiadomości <laughs> na weselu. Jeny. Doskonały prezent ślubny. Pozdrawia firma Landgrab. No, 100 lat, 100 lat. I ten piorun, który jeszcze uderzył w momencie, jak oni się pocałowali. Piękne, po prostu piękne. Właśnie dlatego uwielbiam grać w Simsy, bo masz jakiś plan. Nie dość, że on ci się zepsuje, <laughs> jakiś deszcz jeszcze leje. <laughs> Ojej. Miałam zły humor, dzisiaj już mam świetny. Tutaj leje po prostu masakrycznie. Jeny, ale czemu ona takiego rowa tutaj ma? To chyba ten skin tak zrobił, bo mam nowe skiny. I co, włączyli nam prąd? O, dobrze. Dobra, powiększymy trochę tą chatę i zrobimy ten wystawny posiłek. Nie wiem jak wam, ale mi się podoba. <laughs> Za to właśnie uwielbiam Legacy. To mieszkanie w tych takich klitkach paskudnych. To jest niepodrabialne. A, czyli my wszystko potrzebujemy do kuchenki jeszcze do tego wszystkiego. Super, świetnie. Proszę bardzo, kucheneczka, może... No nie, no tutaj nie. Tak trochę lipa, że <laughs> święta były bez czegokolwiek. Więc to im damy. Aha, jeszcze musimy jakieś ozdoby świąteczne. A te ozdoby się w sumie przydadzą nam w przyszłości, więc mówimy, że to jest po prostu inwestycja w przyszłość, tak? Inwestycja w przyszłość. Powieść dekorację. A, czy poszedłeś coś z tym robić?
No niech ci będzie. Mieliśmy powiesić dekoracje, gdzie one są? Czy po prostu taki mamy dziadowski dom, że... No, chyba tak właśnie jest. <laughs> Chyba właśnie jest tak, że tutaj się nie da nic <laughs> powiesić. No tak chyba nic nie kosztuje, co? Tylko umieścimy sobie. O, mamy dekoracje. Mamy dach. Co to za rozpusta pieniężna? Co? Możemy teraz ten posiłek <laughs> zrobić. Szanownie. Proszę, zrób mi wystawne śniadanie. To się naprawia, panie, naprawia się. Uuu! Piorun uderzył i dostaliśmy takiego gagatka. Ale piękny. Ej, ja go nie sprzedaję. On jest piękny, ten kamień. Podoba mnie się. To ja go sobie wezmę tutaj dam. Traktujemy to jako prezent ślubny od losu. <gasps> I tutaj coś... O, Firaxium. Bierzemy to. Nie sprzedam tego. To jest za ładne. To jest w jakimś takim opakowaniu. To panie, może to... A, no nie mamy kosza. <laughs> No. To się zdecyduj, czy ty jesz, czy ty nie jesz. Znowu gdzieś dupnął piorun. Nie wiem gdzie. No jedz, halo. Halo. Co ty robisz? Czemu nie jesz? Zjedz to, halo. Nie wiem, nie chcę zjeść. O, teraz zjadł. Jest z pustego talerza. Aha, no teraz wszystko jest jasne. Po prostu jest z tego talerza, a tak naprawdę znika z tego. Nie mam pytań. Czy to były jakieś śpiewy? Dobrze słyszałam? To co my tu jeszcze mamy? Otwórz prezenty. Otwórz prezent ze stosu prezent. Ale to nie powinno się kupić tych prezentów? Kup prezenty. Coś taniego, nie? Coś taniego. O, proszę. Po Simoleonie. Bardzo dobry prezent. To tak samo możesz kupić prezent. Jak ją złowić? Proszę bardzo. Wybieraj interakcję z kategorii świąteczne. Aha, czyli po prostu musimy ją zagadać na śmierć. O! <laughs> Kto by mógł dupnąć piorun, byłoby chociaż śmiesznie. No to co, gadaj sobie z nią. Wręcz prezent. O. I food. Food nie. Głowa praprasima. Nie. To. Dawaj jej to. I ty też mu daj. Proszę bardzo. No i proszę. Dla ciebie prezencik. To co teraz jeszcze? Świąteczny nastrój, to jeszcze trzeba pogadać troszeczkę. O, ten klucz jest inny w ogóle, on inaczej wyglądał. Dziel się nastrojem, o. I co tutaj jeszcze jest? Musisz złapać papcia Mroza i poprosić go o prezent. To już o 20 koło kominka, nie mamy kominka. Smutno mi teraz, nie mamy kominka. O, śpiewaj, tam było coś... Ach, już nie ma. To może tu śpiewaj razem. Czemu nie śpiewasz z nią? Antoni po prostu ma w nosie te w święta. <laughs> Świetna jest ta piosenka, po prostu tak ją kaleczy. Dobra, to co? Pocałunki pod jemiołą. Podoba mi się w ogóle, że on świętuje to wszystko w gacie. Ale coś tu wychodzi na to, że jakimiś patolami gram w ogóle. <laughs> Jak to wygląda? Śmieje się szczerze i głośno. No i co? Pocałuj go pod tą jemiołą. Patrz, jak się wystroił koleżka.
Shanoi Axum.
O, co, idź sobie do tego, do kibelka. I potem się możemy zdrzemnąć. A tobie co zrobimy? Co tobie zrobimy, typie? A ona w ogóle za ile urodzi? A ja to dopiero pierwszy trymestr. O kurwa, to ona ma pierwszy trymestr, a już ma taki brzuch? Kiepsko. No co, może pójdziemy do tej pracy, co? A to co, on sam pójdzie? Nie, sam poszedł. Szkoda. Nie mogę na niego kliknąć, no szkoda. A, poszedł do pracy, zarobił i... Aha, ale tu jest napisane, że... Aha, bo ona zarobiła podczas dnia wolnego. Co to było? Co ty zrobiłeś? <laughs> Nie mam pytań. Dobra, to sobie śpi. Na to jak pracowity dzień. Poranne mdłości. To nie jest poranek. Babcia Mróz! Babcia Mróz! <gasps> Uuu, jakie fajne! Jakie fajne. Dobra, jeszcze jedno się przyda. A to w sumie to drugie, jak już mamy, to możemy sprzedać, nie? I ten obiekt nie może być sprzedany. No to w sumie dobrze, dobrze. To wstawaj, Antoni, chodź. Tu zabawne powitanie. Dawaj, typa łapiemy. Siema. Daj prezenta. Dawaj prezenta. Co nam da? I co dostaniemy? Nie wiem, co dostałam. O! Jedno życie pod mikroskopem. No dobra, wlazłam do wyposażenia rodziny zobaczyć, co to dostaliśmy. Więc dostaliśmy mikroskop. I w sumie szkoda mi go sprzedawać, bo on by się przydał, bo wiecie, no Antoni lubi naukę, więc może by to zostawić. Ale mamy tutaj jeszcze jakieś inne rzeczy. Dostaliśmy je jako nagrodę kariery i w sumie szkoda mi też ich sprzedawać. To jakieś takie coś fajne z kosmitami. I mamy komputer, no, który dostaliśmy właśnie na karierze literackiej, więc się przyda. Mówiłam coś, że nie może ona pisać, to jednak może się okazuje. <laughs> Więc sobie kupimy jakiś blacik i będzie spoko. Dobrze, mamy komputer, to niech ona poprosi jeszcze o prezent, bo może ona coś dostanie. Ty idź sobie w ogóle może do chaty, zajmij się sobą. No powitaj go. I co mu tutaj mamy? Poproś o prezent. No i sam nam da? Uwaga. Slablet. O, tablet dostaliśmy. Co? Ale nie ma go tu. Oj, ale tu jest napisane, że dostaliśmy. A to co, może ona go ma jednak. A ona go ma. Tylko po prostu tam mi napisali inaczej, no bo jakby inaczej. Czyli mamy wszystkie tradycje ukończone. To co, to możesz sobie... A, ty nic i tak nie napiszesz, bo się źle <laughs> czujesz. Dobrze, to bara bara z Antonim i Lulu i spać. Halo, halo, no chodźmy tutaj. Proszę bardzo. Tak jak sobie wstaniesz, to weź sobie gorący prysznic. Ciąża została wyczyszczona. Jak to brzmi. Straszne. Tak w ogóle zastanawiam się, czy babcia Mroza można przebrać. Może bym to wypróbowała? Jest mi smutno, bo nie ma prawdziwego stroju świętego Mikołaja. Babcia Mróz, babcia Mróz i... W ogóle babcia nie ma butów. O, super osiągnięcie, tak. Mhm, ja dopiero zaczynam. Tak jest. Czemu w ogóle ty się tak ciągle źle czujesz? Ja nie wiem. No co za babsko, czemu to jest mleko? Dobra, to może wypij sobie to mleko. Mam nadzieję, że nie masz nietolerancji laktozy. Weź sobie jakieś resztki. I sobie idź spać. I zajmiemy się tą jej karierą i ogólnie jej aspiracją, bo w sumie jest bardzo ciekawa ta aspiracja. O, siema.
Dzień dobry panu. Co zimno dzisiaj, co? Zimno. Kupię im ten śmietnik w końcu. Tu mamy taki duży, tu mamy taki mały. Na razie tutaj tego dam blisko wszystko, żeby nie szukać tego nie wiadomo gdzie. Tylko prawdziwy maniak schludności próbował wytrzeć kałużę na ziemi. Czy to jest jakieś odwołanie do The Sims 2? <laughs> Typie, jedz to. No czemu nie jesz tego? To jest jakieś zbugowane jedzenie, ja nie wiem. Ha, ten stolik jest zbugowany. Dobrze wiedzieć. Co, zaraz do pracy trzeba będzie iść. Okej, mamy coś takiego, może ten stolik będzie działał. Co ona robi? O. Fuj! No skorzystaj z tego. Gdzie leziesz? Korzystaj. Jakaś premiera sezonu będzie. Obejrzyj go jak najszybciej. To ja po prostu przy okazji nowego sezonu Gry o Tron. Muszę jak najszybciej obejrzeć, żeby mi nikt nie zaspoilerował nic. Ech, żałowałam, że to obejrzałam w ogóle. No spoko, Antoni, fajnie, że się czymś zająłeś w końcu. O! Sprzedaj owoc śmieciowy. Tak, jednego simulana dostaniemy. Super. Dołącz. Idziemy do roboty. Siemaneczko, siemano. Powitaj współpracownika. Chciałabym, ale nie mam takiej opcji. O, tam mogę. Siema. Ćwicz analizowanie. Proszę bardzo. Okej, dobra. Przeprowadź burzę mózgów z użyciem kreatora wynalazków. Burza mózgów. Eksperymenty przy laboratorium chemicznym. To chodź poeksperymentować. Ale już mu się chce spać. Nie wierzę. Jest 13, chłopie. 13. Nawet nie było wtedy, jak mówiłam. Także ty mnie coś tutaj wkurzasz. Bazylię potrzebujemy. Mamy bazylię? No i skąd ja mam ci tą bazylię wziąć? Może ona coś ma. Zapytaj o termin porodu. A w sumie dowiemy się czegoś może. No i nie wiem kiedy. <laughs> Poproś współpracownika o kryształ. Dej mnie. Dej mi kryształ. Proszę bardzo, cytryn dostaliśmy. Analizuj kryształ. Porozmawiaj z Simą o imieniu Ernest Hack. Rozmawiaj o pracy. Znamy tego typka. W ogóle on nosi kolczyki. To jest trochę dziwne. Proszę bardzo. Poproś współpracownika o metal. Analizuj metal. Jej, no już mu się tak mocno chce spać, naprawdę. Nie podoba mi się to, nie podoba mi się. To porozmawiaj z nim o tych pracownikach. Rozmawiaj. I pójdziemy sobie drzemnąć w pracy. No to coś ty pogadał? I teraz się drzemnij tu. Mam nadzieję, że mi nie utną za to pensji. Że liczy się tylko ten pasek tutaj. Czy tutaj przyszła nasza żona? Czy ty się stęskniłaś, czy o co chodzi? Po prostu sobie przyszłaś. To super, super, że tu przyszłaś. Co dostaliśmy? Lampę stołową. Nowe ubrania. Jeden dzień urlopu. No dobrze. To co? Pierwsze co, to sprawdzamy, co dostaliśmy. Tak, ale w sumie. Kojarzy ktoś z was, jak wygląda schronisko na Śnieżce? To właśnie to jest coś tego typu. No dobrze, no dostaliśmy, to ja nie wyrzucam, no. Trzeci trymestr za 7 godzin. No tu masz jeszcze to jedzenie. Czemu go nie zjadłaś? Dziwni ludzie. Skupimy się teraz na tym, żeby to tu ogarnąć i tą premierę sezonu oglądać. I potem sobie pójdziemy spać. W ogóle musi być tutaj bardzo zimno, skoro ona siedzi w zimowych ciuchach. Także współczuję mieszkania w tym miejscu. Widzę, że premiera sezonu to premiera Simsów trójki. Co, już napisy końcowe. Co wy oglądacie jeszcze? No, bo już myślałam. To co, spać usiać. A ty nie obejrzałeś dobra, obejrzyj jeszcze do końca to. Bo on nie obejrzał całego, dlatego tak. Ona śpi i co chwilę się śmieje.
O, właśnie. Trochę creepy. A ty co? No to idź sikać i śpij dalej. Znowu burza. Znowu O, co? Co się stało z tym? To znikło. W ogóle krzak śmieciowy nam zarósł mleczami. Nie, mniszkiem lekarskim. Coś nam się jeszcze zjarało. Nie, nasz krzaczek się zjarał. O nie! Ej, no chyba to już było troszeczkę przegięcie z tym krzakiem, że on się zjarał. I co teraz? Co, muszę jakąś najtańszą toaletę zrobić. Ja nie mogę. Zarobisz parę groszy i co? I ci się spali krzak. No okej, zrobiłam im toaletę. Mamy taką najtańszą toaletę, taki kibelek z wiadrem. No co zrobiłam? No musiałam wydać bezsensownie pieniądze. Jeszcze Antoni do tego ma dzisiaj urodziny chyba. Ta, na pewno ma urodziny. Ty byś mogła mu zrobić jakieś ciacho. Ale znowu jesteś głodna, naprawdę. Dobra, rób mu białe ciacho, to od razu coś sobie zjesz. Nie podoba mi się to, że ona chodzi w ogóle w takich ciuchach, więc mogłabyś się przebrać. Dziękuję. A proszę, białe ciacho. Dodaj świeczki. I co? I on będzie starym dziadem. Smutne w sumie. Weź sobie jakąś resztkę zjedz. A on idzie do roboty, kurde. To co? No to wypowiedz życzenie i chodź tutaj. Tylko się przebierz, no nie. <laughs> O, przebierz się. Przebierz się, zanim zdmuchniesz świeczki. Super. Teraz się musisz mnie posłuchać po prostu. No, na opak. Dobrze. 100 lat. Smutno mi, że on jest stary. <laughs> Nie nacieszyłam się tym simem za bardzo. Nie rób tak! Czemu on tak robi? Dobra, żryj to ciacho. Ach, dobra, <laughs> dołącz. Czy on sobie w ogóle kiedykolwiek zje? W ogóle muszę coś sprawdzić, jak zaraz tutaj będziemy. A mnie obchodzi, czy jest jakiś tutaj pokój socjalny, coś takiego. Aha, tu są takie rzeczy socjalne. Że niby tutaj jakieś biurko bossa czy coś. Pomyśl pod prysznicem. Gdzie mamy ten prysznic? Pomyśl pod prysznicem, proszę bardzo. Chciałabym mieć takie zadania w pracy. Ulepsz miotacz promieni. A jak to zrobić? Aha, no kreator wynalazków. O, Daria poszła do pracy. Dobrze. Może tutaj do nas nie przyjdzie. Co my tu robimy? Coś się dymi, coś się pali. Nie podoba mi się to. Proszę bardzo, mamy. Transformuj krzesło. Transformuj krzesło? No dobra, w sumie spoko, tylko nie wiem, czy mam jakieś krzesło pod ręką. Tu jest jakieś. Transformuj. To się zaczęło palić po prostu. To, na tym to polega właśnie, tak? Nie, nie panikuj. Gaś to. Dobre to jest, tylko to no nic się tutaj... A zamień. To fajna ta transformacja, taka niezaskuteczna. Dobra, eksperymentujmy sobie. W ogóle mamy takie zadanie, dokonaj 5. przełomu naukowego. Nie wiem, ile już my tych przełomów zrobiliśmy. To jest 6 ogólnie do zrobienia, do awansu. Więc nie wiem, jak nam to wyjdzie. O, coś tam pulsuje główka. Jest, 5. przełom naukowy. W ogóle chciałam go odchudzić, pamiętacie o tym, ale ktoś napisał, że w sumie to głupie, że za każdym razem ktoś odchudza Sima, żeby był idealny. No i w sumie fakt, on nie miał być idealny, więc niech będzie gruby. Czy no przy kości, no gruby nie jest aż tak. Co dalej tej bazylii nie mamy, nie? Bo i skąd? Musimy zioła kupić, jak rozumiem. Niech nam tu zasadzi. Majsterkuj z ekspresem do kawy. Ciekawe, co tym razem zepsujemy. Proszę mi tu majsterkować. O, chyba będzie przełom jakiś. No, chyba jednak nie. <laughs> Kup przekąskę wypieki, kanapka z bekonem, z wegetariańskim bekonem. Próbowałabym, jakby to gdzieś było do kupienia.
Nie skrzecz. To co, transformujemy, nie? Zobaczymy, na czym polega ta transformacja. O, o. I co? O kurde, rzeczywiście się transformowało. A jak jeszcze raz to zrobię? O, i w ogóle dokonał przełomu akurat. Wow. A jak to? Ej, ja tego muszę w domu. Albo może lepiej nie. A to jak transformuję? O, to się zmieniło za to w zaparzysz do kawy. A z tym to już nic się nie da zrobić. Już jest beznadziejnie. A jak transformuję to? Wow. A jak to? O, no trochę się zmieniło rzeczywiście, ale teraz jest bezużyteczne po prostu. O, ale nie dostaliśmy awansu. Nie, należało nam się. No dobrze, ale nie jest tak źle. Jakbym to wypróbowała w domu, chociaż trochę się boję, bo w sumie tej na przykład kuchenki nam nie szkoda, to może by ją transformować, co nam wyjdzie wtedy. Ała. Nie no weź chłopie, co to jest w ogóle? Myślałam, że kuchenka się zrobi następna. A tu coraz gorzej jest tylko. Nie, nie. Kuchenka była bardziej przydatna. Nie, ja chcę kuchenkę moją. <laughs> Z powrotem. Ile ta kuchenka kosztuje? Bo może mi się uda w coś przetransformować, co jest więcej warte od tej kuchenki. 235. O, no to już jesteśmy na plus. <laughs> Jezu, przecież to jest oszustwo w ogóle straszne. A jak lodówkę przetransformuję? Stała się prysznicem. A z prysznica co zrobimy? Nie zamieniła się? 1300. A za ile była ta kuchenka? Za 200. <laughs> Ale oszustwo. Ale cheaty. A jak transformuję to? To co nam wyjdzie? Lampka. <laughs> Teraz kociołek. A ile kociołek jest warty? 150. No chyba tutaj trochę wtopiliśmy kasę. No, musimy to pozmieniać jeszcze troszkę. W ogóle mu zabawa nie rośnie, serio. Przecież to jest najlepsza zabawa, jaką znam. W ogóle znowu burza wali, więc jest nieciekawie. Kurde, nic sensownego to już się nie zmienia. Ale wiem chyba, dlaczego tak się dzieje. Jak to położę, to może to się zmieni w coś przydatnego. Chyba jednak nie. Na razie to wszystko się zmienia w coraz bardziej dziwniejsze rzeczy, także... A, w sumie, moment, ile to jest warte? O, 320. Dobra. Już wszystko wróciło do normy. Dobrze, to sobie możesz obejrzeć telewizję. To schowamy do lodówy. Kiedy urodzisz? Nie wiadomo za ile. To poczekamy do porodu i jak się urodzi nam dziecko, to skończymy odcineczek. O nie, zaczął się poród! O nie! To co? Chyba pójdziemy urodzić dziecko. Urodzić dziecko w szpitalu. To poczekamy na niego. Właśnie. I w ogóle nie kupiłam kołyski celowo, bo dostaniemy ją za darmo. Także wiecie, oszczędności na maksa, nie? Uśnieżek. Proszę bardzo, pani. Zgłoś się w recepcji. Proszę rodzić dziecko. Możesz się zdrzemnąć w tym czasie, jak ona będzie rodzić. No siema, przyszła babka, rodzi dziecko. Proszę ją przyjąć. Boję się, co tam wyjdzie z niej. No, jakiś Omar nas będzie tutaj operował. Mam nadzieję, że mogę gościowi ufać. Co my tu mamy? Urodziła córeczkę. Maluszek potrzebuje imienia. Imię musi być na B, więc losujemy imię, aż będzie na B. Blanka. Pierwsze imię, które się losowało, to jest Blanka. Może być, mi pasuje. Blanka Fiołek. Nie, drugie dziecko, o nie, jak będą trojaczki, to ja wyłączam grę. Znowu córeczka. Dobra, też musi być na B. A, w ogóle może ktoś zapytać, dlaczego na B drugie dziecko, bo powinno być na C jakby. Dlatego, bo są bliźniaki, jakby oni urodzili sobie potem dziecko po jakimś czasie. Oni urodzili.
Razem sobie rodzą dziecko, już to widzę. To wtedy rzeczywiście mielibyśmy na C, ale skoro to są bliźniaki, to muszę mieć na tą samą literkę. Oczywiście nic mi się nie losuje na B. Była Bianka. Tamta jest chyba Blanka, tak? Mam nadzieję, że tak jest, bo jak nie, to zmienię jednej na Blanka. Dobra, bliźniaki tylko. Tylko bliźniaki, okej. Uff. Jakby to były trojaczki, to lipa. Dobra, to jak mam na imię? Blanka i Bianka, okej. Blanka i Bianka. Nic nie można na razie o tych dzieciakach powiedzieć, oprócz tego, że są bliźniakami. Co, wracamy na chatę. Tobie się spełniło, że zostałeś rodzicem. Dwójka dzieci. Jest super, jest super. To co, jeszcze jeden pokój trzeba dobudować. Dostaniemy awansior, to zrobię jakiś taki porządny remont tutaj. Jest po prostu super, więc ja mogę zakończyć odcinek w tym momencie. Nie wiem, jak to będzie, bo <laughs> o, bliźniaki, dlaczego to się zawsze dzieje, jak nie mają kasy? To jest jakaś plaga po prostu, to specjalnie chyba zrobili jakiś skrypt do tego, bo nie wierzę, że to jest możliwe. No cóż, no ja się z wami żegnam, jakoś sobie ogarniemy te dzieciaczki. I co, do zobaczenia w następnym filmie, bo mówiłam wam, że będzie film następny. To co, ja was zapraszam na grupkę, na Facebooka, na Instagrama. Dajcie znać, co myślicie o tym odcinku i o moim pomyśle na vlogi. Teraz już się serio z wami żegnam. Na razie.